Witam, Wojownik Wolności. Czy Karol Nawrocki już duduje? 6 stycznia na pielgrzymce kibiców zadałem mu pytania 4, mimo że ksiądz chciał jak najszybciej, ksiądz prowadzący jak najszybciej mi odebrać mikrofon. Między innymi, czy będzie sługą narodu ukraińskiego jak Andrzej Duda. I zobaczcie, jeżeli chodzi o komentarze o Bitwie Warszawskiej, okazuje się, że wygraliśmy ją dzięki Ukraińcom, czyli Polacy i Ukraińcy. Profesor Bartyzel mówi, że to jest bardzo groteskowe, ponieważ Ukraińców to było po prostu promil, to byli ludzie, którzy nie byli Ukraińska Republika Ludowa związana z Petlurą, nie byli w ogóle uznawani przez większość Ukraińców jako takich. Więc czy to dzięki nim wygraliśmy? Czy to po prostu laurka zrobiona Ukrainie Zełenskiemu? Bo trzeba zrobić paralelę, żeby pokazać, że Ukrainie się wszystko zawdzięcza, Ukraina jest naszym gwarantem bezpieczeństwa. Będę się temu przyglądał, niemniej złożył też wieniec w Domostawie pod pomnikiem zdewastowanym przez haniebny napis Sława UPA, ale zobaczmy, co nas czeka.